Kamilu, twoim przeciwnikiem jest rekordzista i a propos rekordów, to mam pytanie, w czym ty bijesz rekordy? Może czegoś nie wiemy o tobie.
Ja nie biję żadnych rekordów, ale jeśli miałbym dać sobie jakiś rekord, to chyba w spaniu.
Tak?
<laughs>
A ile śpisz na dobę?
No nie wiem, czasem zdarza się zasnąć na 10 godzin albo 12.
O matko, ale chyba wtedy jest człowiek taki zamulony trochę, co?
No jest coś w tym. Coś, optymalnie jest 8, ale czasem jak są mocne treningi, to właśnie przyśpię sobie dłużej.
No trzeba swoje odespać. A przed twoją walką z rekordzistą ile planujesz spać?
No optymalnie jest 8. O inaczej, tyle ile potrzeba.
Okej, no to zobaczymy, czy będzie potrzeba. Jak wygląda w ogóle teraz twoja rzeczywistość, bo trochę cię nie było.
Mhm.
Jak teraz w ogóle wygląda twój dzień, kiedy przygotowujesz się właśnie do walki na High League?
No od poniedziałku do czwartku wygląda tak, że jestem w Warszawie i tam trenuję 2 razy dziennie. Potem wracam do Wrocławia, bo tam mieszkam, tam stacjonuję i studiuję. Także łączę właśnie studia z przygotowaniem do walki. Jest ciężko, ale kto powiedział, że będzie łatwo?
No oczywiście, że tak. Czy w ogóle w swoim zabieganym grafiku masz czas na życie prywatne?
Teraz w ogóle nie mam, kompletnie nie mam życia prywatnego, nic. Nie wychodzę nigdzie, tylko trenuję i staram się trzymać obecność na wykładach, na zajęciach.
Czy jesteś wzorowym uczniem?
Chciałbym być zdrowym, raczej nie, bo opuszczam trochę. <laughs>
A Kamilu, nie wiem, czy sobie zdajesz sprawę, ale masz bardzo dużo fanek.
Tak?
Mhm.
To pokaż kto. <laughs>
No nie pokażę ci ich, bo jest ich bardzo dużo, więc po prostu nie starczyłoby mi czasu. Ale one interesują się tym, jaki masz ideał kobiety.
Dziewczyna, uważam, powinna być taka skromna.
Tak?
Skromna. I fajnie, gdyby jeszcze umiała gotować, to byłoby już super, bo jak to się mówi, przez żołądek do serca.
A, dokładnie.
<laughs>
Czyli tylko takie wymagania, czy coś jeszcze? Musi być to osoba rozpoznawalna?
Absolutnie. Nie, jakby ważne, żeby to była dziewczyna o wysokich wartościach moralnych, taka poukładana.
Jakie wartości masz na myśli?
Wiesz, uczciwa, lojalna, no nie wiem jeszcze jaka. Myślę, że to takie główne wartości, jakie oczekuję od swojej przyszłej wybranki.
No dobrze, a jest ktoś na oku, czy na razie się rozglądasz?
Nie, no teraz właśnie ciężko, naprawdę.
Kurde, no to dziewczyny, na co wy czekacie?
Teraz, wybaczcie dziewczyny, ale nie mam czasu. <laughs> Ale po walce się może odezwę. <laughs>
Po walce. Czy po walce będziesz planował pozostać w treningu i kontynuować swoją karierę freak fighterską, czy planujesz na przykład jakiś odpoczynek?
Po czym, przepraszam, po walce teraz najbliższej?
Tak, po walce najbliższej, no.
Na pewno, wiesz co, na jakieś może wakacje wyjadę, bo teraz czuję się mega zajechany, a za 3 tygodnie, bo to walki 3 tygodnie, 3,5 tygodnia, będę jeszcze bardziej zajechany, więc jakieś wakajki fajnie gdyby wjechały, jakieś może ciepłe kraje, przed świętami jeszcze, bo święta w domu z rodzinką w Polsce.
Przydałoby się jakieś wakacje z jakąś piękną niewiastą. Może takowa znajdzie się w komentarzu. Kamilu, na koniec czego mogę ci życzyć?
Najlepszego.
Wszystkiego najlepszego, żebyś był zdrowy, no i żebyś miał czas na to, żeby się wyspać do walki, <laughs> żebyś był dobrym studentem i oczywiście tego, żeby wszystko poszło po twojej myśli w najbliższej przyszłości.
Dziękuję, tobie też życzę najlepszego, zdrówka.
Dziękuję wam bardzo, ze mną był Kamil, pa pa!
<laughs> Cześć, cześć.